No, jaki ładny samolocik. O kurde. Ja to znam. Ja to znam. Ja to znam, tylko nie wiem, gdzie to jest. Ja pierdzielę. Ja to miałem. Ja byłem na tamtej drodze. Po tamtej stronie. O, gdzie to było? Nie, to było gdzieś wyżej. Ale nie przy Nuku. To było coś na K. Guillotine? Nie. O, kurde. Może gdzieś wysoko? O, o, o. Dobra. Mnożnik razy 3. Czy to będzie koniec? No kurde, zabrakło.